Kruszek, Kruszek. Masz tu. Który wolisz pilot? Który wolisz pilot? Ten wolisz? Który wolisz? Ten jest lepszy, bo ten jest większy i ten działa. Ten jest mniejszy, ale ten nie działa. A ten jest większy, ma fajniejsze guziki. No ciągnij, ciągnij, stary. No ciągnij. No super. Który pilot wolisz? Ten wolisz? Dwa to za dużo. Dwa to może za dużo, co? Kruszek. Który jest lepszy? No. No widzisz, schowały się guziczki, bo no, tak muszą być. Tu masz takie, może taką zabawkę wolisz. Masz tu misia. Ups. <laughs> A pilot zakosił i włączył mi od razu telewizor.